Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Siądźmy, moi drodzy, proszę na chwileczkę. I tak jak to zwykle rozpoczynam, pochylimy się nad Słowem Bożym otrzymanym dzisiaj, w ten wtorkowy, w środowy wieczór dziesiątego tygodnia zwykłego. Z góry przepraszam, bo powinienem mieć zielony ornat, ale nie mam go w domu, więc założyłem biały. Biały kolor zastępuje wszystko, także jest korekt. A w dniu dzisiejszym słyszymy w Ewangelii kolejny fragment. I jutro, i pojutrze będą jeszcze następne skazania na górze, które wygłosił Pan Jezus. O tym za chwilę. Natomiast w pierwszym czytaniu jedna z historii z życia proroka Eliasza, tego wielkiego, wspaniałego proroka, jego życie tak barwne, jego działanie tak potężne, opisane na kartach Starego Testamentu. Nie dziwota, że jest zaliczany do wielkich proroków Starego Testamentu, narodu izraelskiego. To czytanie dłuższe opisuje wydarzenia, opisuje historię, z powodu której Eliasz musiał salwować się ucieczką przed królową Jezebel, żoną Ahaba, a to dlatego, ponieważ zniszczył proroków pogańskich, proroków Baala, którzy zdradzili Boga Jahwe, i musiał uciekać przed karzącą ręką królowej Jezebel. A ten dzisiejszy tekst opisuje właśnie owo wydarzenie. Nie będę już go opisywał przecież, bo słyszeliśmy przed chwileczką i na pewno też go znamy i pamiętamy z poprzednich naszych spotkań z Biblią. Ale pozwólcie, że zwrócę uwagę naszą w kontekście właśnie tego wydarzenia i tej historii z życia Eliasza na jedną, dwie rzeczy. Na samym początku słyszymy takie słowa. Eliasz zwraca się do narodu izraelskiego. Jak długo będziecie chwiać się na obie strony? Cyk, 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 cyk. Chorągiewka. Wiatr. Jeżeli Jahwe jest prawdziwym Bogiem, to Jemu służcie, a jeżeli Baal, to służcie Jemu. To jest to, co Pan Jezus mówił w Apokalipsie, co święty Jan zapisał w Apokalipsie. Bądź albo zimny, albo gorący. Jak będziesz letni, to cię z moich ust wypluję. Tak mówi Bóg, tak mówi Słowo Boże. Albo zimny, albo gorący. Biały albo czarny. Nigdy szary, nigdy letni. Nigdy obojętny.
Człowiek musi opowiedzieć się, ale może się opowiedzieć wtedy, kiedy pozna, kiedy zna, kiedy jest w jedności, w relacji, kiedy ma, tak jak Izrael, z Bogiem przymierze. I teraz pytanie, czy on się na tego Boga obraził, czy ma go dosyć, czy wydaje mu się, że on nie działa, albo po prostu najzwyczajniej jest mu wygodnie. Jest mu wygodnie oddać swoje serce byle komu i pozwolić, ale byle kto, albo byle co, albo jakiś śmieć, tak jak mówi święty Paweł, w tym sercu zamieszkało i królowało i panowało. W kontekście tego dzisiejszego czytania, w kontekście tego wydarzenia z życia Eliasza, moi drodzy, mamy przyczynek do zapytania się siebie, komu my służymy. Gdzie jest mój dom? Gdzie jest moja ojczyzna? Kto jest moim Panem? Kto jest moim Bogiem? I wraca, moi drodzy, jak bumerang, e, przykazanie pierwsze e, dekalogu. Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Pamiętaj o tym, że to ja cię wyprowadziłem, że to ja wyprowadziłem cię nie tylko z Egiptu, ale też z grobu grzechu i śmierci. Wyprowadziłem cię. Dlatego nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. I bynajmniej nie chodzi tylko o Baala, albo tak jak Paweł na Areopagu do Ateńczyków się zwraca i mówi do nich: o, widzę, że jesteście pobożnym narodem, bo macie ołtarz poświęcony każdemu takiemuś bożkowi. Bożyk od tego, od tamtego, od wojny, od płodności, od pieniędzy, od, od kumpli, ale macie też ołtarz poświęcony nieznanemu Bogu. I ja wam głoszę tego Boga, którego nie znacie. Tak wykorzystał głupotę Ateńczyków święty Paweł. Ale przecież my nie jesteśmy idiotami. My jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa. I dlatego warto, bo to jest naprawdę dobry przyczynek ku temu, zapytać się siebie, komu dzisiaj służę? Ilu mam Baali w moim życiu? I tak jak wspomniałem, nie chodzi tylko o kwestię pogaństwa, tak, czy zdrady swojej wiary, ale tu chodzi o cały wachlarz bożków, które pojawiają się w naszym codziennym życiu. I już nie chcę mówić tylko o, o kartach bankowych, o pieniądzach, o stanowisku, o, o zniewalaniu innych ludzi, albo drugi człowiek, który też może stać się bożkiem dla mnie, albo mój czas, albo cokolwiek, można wymieniać w nieskończoność. Ale moi drodzy, to jest też kwestia całego wachlarzu okultyzmu. Ja pamiętam, jak w Polsce jeszcze przed Kazachstanem, przed Anglią, byłem na kolędzie i jedna pani przyjęła kolędę i pomodliliśmy się, usiedliśmy, ja patrzę, taki rubaszny Oj, matko, wyleciało mi. Budda, tak? Budda. Miała ołtarzyk dla Buddy, ale miejsca na krzyż nie miała, bo twierdziła, że krzyż przynosi pecha i nieszczęście, a Budda ją uspokaja. No i miała taki ołtarzyk, figurkę Buddy. Kurczę, gdzie jest moje serce? Kto jest moim Bogiem? Kto jest moim Panem? Czyli co? Tutaj świeczka, a tam ogarek? Albo mnóstwo ołtarzy poświęconych różnym bożkom w moim życiu i ewentualnie jeden, tak? Jeden nieznanemu Bogu. Albo może znanemu, tylko odrzuconemu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Cała kwestia okultyzmu, od chociażby, wiem, że możecie się ze mną kłócić, ale od chociażby ktoś, kto wchodzi w horoskopy, jest uzależniony totalnie od tego. On nie wyjdzie na zewnątrz, bo przeczytał, że dzisiaj akurat spadnie cegłówka z dachu, tak? Albo dachówka. Już nie będę wymieniał tych wszystkich problemów okultystycznych, ale moi drodzy, zobaczcie, w co my jesteśmy zaplątani w naszym życiu. Kto jest naszym Bogiem i co więcej, kto nas związuje w naszym codziennym życiu. Lękiem, strachem, niepewnością, a może jakąś obietnicą. A, tym to się posługuje najpiękniej zły. Moi drodzy, te, to wydarzenie opisane w pierwszym czytaniu z Księgi Królewskiej jest również dzisiaj dla nas przyczynkiem do tego, aby zastanowić się i zapytać się. Tak jak w ostatnim zdaniu podsumowującym to wydarzenie czytamy. Cały lud to ujrzał, co się stało. Ta ofiara przyjęta, nawodniona jeszcze i tak dalej. Cały lud to ujrzał i padł na twarz, a potem rzekł, naprawdę Pan jest Bogiem, naprawdę Pan jest Bogiem. Czy potrzeba, moi drodzy, kolejnego znaku i cudu, aby lud upadł przed Panem, aby Kościół zgiął kolana, aby chrześcijanin wyznał swoją wiarę, niezależnie od sytuacji, kondycji, e, miejsca czy bycia wśród innych ludzi? Czy potrzeba kolejnego znaku i cudu? Pan powiedział, że już nie będzie kolejnego znaku. Wszyscy ci, którzy oczekują i, i, i potrzebują, i, i żeby ich wrażenia ciągle były rozbudzone, to nie jest wiara. To nie jest wiara. To jest zmysłowość. To jest uczuciowość. Wiara nie jest uczuciem, moi drodzy. Wiara nie jest uczuciem. Czy potrzebujesz kolejnego cudu, cudziku, tak? Żeby zobaczyć. Ja nie mogę. Zapaliła się ofiara, tak? Zapaliło się to zło- zwierzę złożone w ofierze. Pomimo wylanych wiader wody. Przyszedł ogień i zapalił. O, teraz uwierzę. Nie, nie uwierzysz. Może na chwilę. Jeżeli twoje serce i moje nie zmieni się do tego stopnia, jak mówiliśmy wcześniej, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
To jakbyś zobaczył, nie wiem, cały świat do góry nogami na chwilę. I tak nie będziesz mu wierny, temu Bogu. Tu potrzeba czegoś więcej. Tu potrzeba miłości. I z drugiej strony jeszcze jedno pytanie, kolejny przyczynek w kontekście tego pierwszego czytania. Zobaczcie, tam dokonał się znak i dokonał się cud. Dlatego, że Eliasz nie walczył o swoje. On walczył o chwałę Boga. O przywrócenie wiary tego Bożego ludu. O przywrócenie przymierza ze strony Izraela. Bo Bóg zawsze dochowuje przymierza. On walczył o chwałę i cześć Boga jedynego. Bóg za tym staje i to potwierdza. Dlatego, moi drodzy, zapytajmy się siebie, jak wygląda nasza modlitwa i o co my walczymy w naszym życiu. Jeżeli walczymy o Boga i o Jego chwałę i o Jego imię, to Bóg, moi drodzy, będzie stał za tym. Dzisiejszy fragment Ewangelii, wyjętej z Mateusza, to jak wspomniałem, e, malutka część e, kazania na górze, które wygłosił Pan Jezus, tej konstytucji nowego ludu Bożego, Królestwa Bożego, konstytucji Kościoła. Pamiętacie, już nie będę przypominał wszystkiego, bo się nie da. Na początku Pan Jezus mówi tych osiem błogosławieństw, tak? Potem mówi, że uczeń Jezusa ma być so, solą, która nie straci swojego smaku, bo czymże potem posolić, tak? I że światłem ma być, którego się nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby wszystkim świeciło. Ale solą ziemi, która nie traci smaku i światłem dla tego świata. Dlatego, moi drodzy, nie możemy mieć dwóch albo iluś tam bogów na wszelki wypadek, bo zaczniemy kopcić. Bo na tym polega brak tego smaku, tej przyprawy. I w dalszym ciągu błogosławieństwa, sól, światło i dalej Pan Jezus mówi o tym w kontekście przykazań Bożych, o tym, że trzeba zajrzeć głębiej, do serca, a nie tylko powierzchownie. Dlatego, moi drodzy, pozwólcie, ponieważ jutro się nie spotkamy, jedno słowo też z jutrzejszej Ewangelii, a potem w piątek będziemy kontynuować, bo to jest cały ciąg. A zatem zobaczcie, moi drodzy, Pan Jezus mówi tak: nie przyszedłem znieść prawa ani proroków, ale je wypełnić. Bo to Jezus jest, moi drodzy, kropką na i. To Jezus jest wypełnieniem tego prawa. To Jezus jest tym mianownikiem, do którego sprowadza się całe prawo, cały Stary Testament, wszystkie obietnice. To On jest owym obiecanym i oczekiwanym Mesjaszem.
To On jest, moi drodzy, kształtem tego wypełnienia. Dlatego zobaczcie, z jednej strony Jezus jest właśnie wypełnieniem prawa i proroków, ale On ich nie znosi. Nie znosi tego prawa Starego Testamentu. Nie neguje przecież dekalogu. Nie. On tylko pokazuje głębie, prawdziwe znaczenie. Co Bóg miał na myśli, a nie jak to zinterpretował i obwarował przepisami naród izraelski, uczeni w piśmie, faryzeusze i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony wypełnieniem tego prawa i proroków, moi drodzy, jest to, co jest esencją nauki Jezusa, czyli miłość. To ona nadaje kształt temu prawu. Jeżeli nie ma miłości, to możesz wypełniać miliony przepisów i przykazań, a to ciebie do, do niczego nie doprowadzi. To miłość, moi drodzy, prowadzi do zjednoczenia i do spotkania. Dlatego cały czas wracamy do punktu wyjścia, wracamy do źródła, do miłości Boga jedynego. Boga jedynego, którego obraz przyniósł nam nasz Pan Jezus Chrystus, o którym w sobie nam opowiedział Jezus Chrystus. Dlatego Chrystus Pan, i to już jest ten fragment z jutrzejszego dnia, mówi tak w dalszym ciągu tego tekstu, który dzisiaj usłyszeliśmy. Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, <clears throat> nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. To jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej. No nie ma szansy, jeżeli zafiksujemy się tylko na pustym przestrzeganiu prawa, na religijności, na ramkach, a zapomnimy o obrazie, który ma być w tej ramce. A jak jest złożony z puzli, to mają być wszystkie puzzle, wszystkie kubiki, aby był pełen obraz. Dlatego nasza sprawiedliwość musi być większa od uczonych w piśmie i faryzeuszów. To znaczy, my mamy, moi drodzy, żyć mocniej, głębiej, dalej, naśladując Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Mistrza, i wypełniając Jego prawo, Ewangelię, czyli po prostu miłość. Żeby nie przedłużać, już naprawdę chcę kończyć. Mówi dalej Pan Jezus tak: słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijaj. Jezus Chrystus, moi drodzy, stawia się tutaj na równi z Bogiem, bo przecież yy, będąc Synem Bożym, ma prawo to uczynić. Już nie tylko z Mojżeszem, przez którego to prawo zostało dane, bo mówi, słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijaj, ale ja wam powiadam.
Jezus wie, kim jest, dlatego ma prawo tak mówić. Dlatego Pan Jezus mówi, nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi, a ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Moi drodzy, to jest właśnie to, o czym wspomniałem wcześniej. To jest szukanie owej głębi. To jest szukanie prawdy, którą chciał wyrazić w dekalogu nasz Bóg, a nie interpretator. Iluż to ludzi mówi, nie zabiłem, jestem w porządku. A ilu ludzi zraniłem z myślą, językiem, yy, moim sercem, a nie daj Boże czynem. Ilu ludzi zraniłem, ilu ludzi rozstrzelałem pod ścianą, jak gestapowcy. Ilu ludzi płacze przeze mnie i cierpi. Każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi, mówi Jezus. Dlatego idziemy w głąb, bo chwasty wyrywa się z korzeniami. Jak tego nie zrobimy, to za chwilę wiecie, jak rosną chwasty, nie? Dlatego Pan Jezus mówi dalej, a kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. A więc każde wyzywanie, każde oszczerstwo, każda plotka, yy, każde zranienie językiem drugiego człowieka, moi drodzy, kwalifikuje nas do tego, tej kary piekła ognistego. Zobaczcie, jak daleko idzie Pan. A można by się zatrzymać na powierzchni, nie? Na blichtrze i powiedzieć, nie zabiłem, nie zabiłem. Tylko gdy się obejrzę wstecz, to widzę ludzi pokotem leżących z powodu mojej arogancji, mojego słowa, moich myśli, moich złorzeczeń. Słowo ma ogromną moc i stwarza rzeczywistość, moi drodzy. I już nie będę dalej kontynuował, podejmiemy ten temat w piątek w kontekście dalszego fragmentu tego kazania na górze. Ale warto jeszcze na zakończenie, mówi Pan Jezus, potem przyjdź i dar swój ofiary. To jest właśnie to, co Paweł powiedział w, w innym miejscu. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Wszystko się, bo jesteśmy słabi, jesteśmy grzeszni. A każdy człowiek jest inny, a my jesteśmy, każdy z nas jest egoistą i wszystko nas dotyka i nas drażni, tak? I możemy się pogniewać. Ale moi drodzy, jest ręka po to, żeby ją wyciągnąć w geście przebaczenia, a nie zacieśniętą w pięść, żeby przyłożyć. Dobrze. Tak na zakończenie.
Przeczytałem gdzieś, nie wiem, dowcip, nie dowcip. Przychodzi święty Piotr do Pana Boga i mówi: Panie Boże, tam u bram królestwa stoi ateista i prosi, aby się z tobą spotkać. A Pan Bóg do niego mówi: powiedz mu, że mnie nie ma. Życzę wam, moi drodzy, tego, aby trwała w nas ta wiara, dzięki której ten Bóg, jeden, jedyny, będzie żywy w naszym życiu i obecny. Amen.